A następnym naszym prelegentem będzie pan doktor Grzegorz Rawicz-Mańkowski, Controlling System. Grzegorzu, zapraszam na scenę.
Dzień dobry, witam bardzo. Po pierwsze dziękuję bardzo za pozostanie wciąż w takiej licznej grupie. Ja reprezentuję firmę Controlling System, która podobnie jak Teta pochodzi z Wrocławia. Od lat dwudziestu trzech zajmuje się tylko i wyłącznie controllingiem, ale bardzo szeroko controllingiem. Mamy swoje własne rozwiązanie Eureka zbudowane w technologii Microsoft, w dot net i za sobą ponad dwieście pięćdziesiąt wdrożeń w bardzo różnych organizacjach o bardzo różnych potrzebach. Mówię o różnych organizacjach, natomiast także uczelniach, a uczelnie są jednak specyficzne, mają swoje pewne cechy, które powodują, że to wdrożenie czasem wygląda trochę inaczej. No jest struktura organizacyjna, która jaka jest, Państwo doskonale wiedzą. Są różne źródła finansowania, które narzucają coś tam. Cały czas na uczelniach budżetowanie to podstawa i to coś, co wiele osób nie lubi, ale robi i najczęściej robi w Excelu, no bo to jednak najbardziej popularne rozwiązanie. Kwestia rozliczania w różny sposób różnych projektów badawczych, w zależności od tego, kto finansuje, jak finansuje. I troszeczkę inne podejście. W organizacjach takich biznesowych to najczęściej chodzi o efektywność, efektywność, bo to jest controlling. Na uczelniach niekoniecznie. Najważniejsza jest efektywność, chociaż już coraz częściej spotykamy się z tym, że potrzebne są analizy rzeczywiście dotyczące poszczególnych kierunków kształcenia, czy rzeczywiście są one opłacalne, czy nieopłacalne, co trzeba zrobić, aby takimi były. Są pewne ograniczenia formalne, prawne. Jest także kwestia taka, że skoro, co, którą doskonale Państwo znają, skoro uczelnie zamawiają rozwiązania poprzez postępowania zakupowe, nie zawsze otrzymują to, co by chciały, więc na uczelniach są najróżniejsze systemy, te systemy są niezintegrowane, no i z tego też się no, robią różne problemy. Chociaż trzeba dodać, że chociaż są cechy wspólne, to jednak każda uczelnia jest inna. Tutaj siedząc wczoraj, dzisiaj przy stoliku, podchodziły do nas różne osoby i jak zaczęliśmy mówić o controllingu, to tak, e, jeden z panów powiedział, o nie, u nas to nie przejdzie, na to nie dostaniemy pieniędzy.
Więc niedofinansowanie. I to jest bolączka niektórych organizacji, rzeczywiście tak jest. Ktoś inny powiedział, o, chętnie z wami porozmawiam, bo polegliśmy na planowaniu. Mamy z tym problem. Czyli czasem są problemy, niekoniecznie tylko problemy dotyczące samego systemu, ale problemy takie związane z aspektami merytorycznymi albo z tym, jak to zrobić, żeby to było skutecznie. No ale mieliśmy też wizyty naszych klientów, tych, którzy z nami współpracują i mówili, tak, wdrożyliśmy z wami hurtownię danych, działa, jest, rozwijamy ją teraz. Albo tak, mamy system z, z wami stworzony, teraz staramy się z niego jak najwięcej wyciągnąć, działamy dalej. I teraz y, chciałbym posłużyć się dwoma przypadkami, dwóch różnych wdrożeń, żeby pokazać, jak można do tego pod, podejść zupełnie różnie. Można. Czasem to sytuacja narzuca, że to trzeba tak czy inaczej zrobić. Pierwszym z nich jest Uniwersytet Opolski. I to jest przykład takiego kompleksowego wdrożenia. Czyli to jest przykład takiej sytuacji, która czasem bywa. Mamy teraz okazję, mamy możliwość, jest jakiś program, jest jakieś finansowanie, mamy konkretną kwotę, ale musimy się też dostosować do pewnych warunków, czyli na przykład wdrożyć w konkretnym terminie, bardzo określonym terminie i nie wolno nam tego w żaden sposób przekroczyć. Jest to możliwe? Jest to możliwe, aczkolwiek czasem jest to dużym wyzwaniem nadanie takiej dyscypliny. I tak też było w Opolu, zwłaszcza jeżeli mamy jednocześnie zintegrować wiele różnych systemów, jeżeli finalnie z tego korzysta ponad sto osób. Natomiast co konkretnie tutaj było tym czynnikiem sukcesu? Tak jak rozmawiałem z osobami, które brały udział w tym wdrożeniu, mówią przede wszystkim bardzo dobra współpraca z uniwersytetem, ale w tym akurat przypadku głównie po stronie właśnie I T. Kolega, który odpowiadał za to z naszej strony, mówi, absolutnie byśmy to nie wdrożyli w tym czasie, gdyby nie pełne zaangażowanie I T właśnie w wystawieniu danych, w tym, że oni znają, co to są za systemy, gdzie tam, jakie tabele są, więc po prostu dużo łatwiej i skraca to czas. Z drugiej strony jesteśmy polską firmą, to jest nasze rozwiązanie, nie mamy ze sobą jakiejś tam spółki matki, która nam coś narzuca, więc możemy się dostosować do różnych elementów, takie jakie są akurat potrzebne, żeby dostarczyć to w ten czy w inny sposób. Drugi przykład. Uniwersytet w Siedlcach. Zupełnie inna organizacja i o ile w Uniwersytecie Opolskim od razu była wizja całości, I wiemy, po co chcemy to zrobić, jak chcemy to zrobić. Tutaj teoretycznie wizja też była. Pani kwestor przyszła z innej uczelni, zobaczyła, co zastała tutaj na bieżąco i mówi: mam tego Excela tutaj troszeczkę za dużo, trzeba coś z tym zmienić, trzeba to zoptymalizować, trzeba to zautomatyzować, e, trzeba wykorzystać system. E, szukam dostawcy, który jednocześnie mam wiedzę, jest, znalazła, rozmawiamy, fajnie. Ale za chwilę się okazało problem z finansowaniem, bo myślała, że mamy takie środki, a później się okazało, nie, no większość poszła tam na pomoc akurat w, te, w tamtym czasie dla e, naszych sąsiadów z Ukrainy i zrobił się mały budżet. Co możemy zrobić w tym budżecie? Dzielimy to w takim razie na dwa etapy. W pierwszym etapie robimy tylko controlling finansowy, a więc tylko integrację z F-ką, y, transakcje księgowe, obrotówka i kończymy ten etap. Natomiast i to drugi etap, który tak naprawdę zaczął się już w momencie, gdy pierwszy się kończył, bo było od razu wiadomo, ale finansowany z zupełnie innego źródła i zupełnie w inny sposób, był wdrożony zaraz po tym. Dwa oddzielne postępowania. Całość z punktu widzenia uczelni oczywiście daje korzyść wspólną i osoby z działu kadr brały udział w rozmowach od samego początku. Natomiast znów pomogła ta elastyczność ze strony Polski, dostawca tutaj na miejscu może się dostosować, no bo tam nawet kwestia licencji, niby licencje dla tego samego klienta, bo ta sama uczelnia, ale część licencji jest finansowana w inny sposób, część licencji jest finansowana w inny sposób. To utrzymanie nie może być połączone z tamtym utrzymaniem. No to jest ta specyfika właśnie uczelni, gdzie trzeba się dostosować do, do pewnych elementów, żeby być w zgodzie z prawem, a z drugiej strony dostarczyć to, co jest konkretnie potrzebne. I tak też było właśnie tutaj, czyli do tej F-ki później doszło akurat tutaj kadry płace w postaci Simple i jedno z drugim połączone. Tutaj oczywiście też współpraca, też pomoc z drugiej strony, natomiast dostosowanie się także do zasobów, które tam były. Czasem na uczelniach no, to nie są wielkie zespoły z wielkimi kompetencjami, trzeba się dostosować do tego, co jest. Rozmawiałem z panią kwestor wczoraj i właśnie chwaliła się, jak bardzo już jest samodzielna osoba, która pracuje na tym systemie, a na początku bała się cokolwiek zrobić, więc potrzeba trochę czasu. Co więc oferujemy? Niezależnie od tego, jakie systemy Państwo macie, co wynikło z dotychczasowych takich czy innych postępowań zakupowych, możemy zintegrować to wszystko w hurtowni danych, jaką budujemy w M S S Q L-u. Mamy za sobą także takie wdrożenia, gdzie budujemy tylko hurtownię danych, bo tam jest to celem. A następnie to, co znajduje się w hurtowni danych, a więc dane wykonane i wspierające z tychże systemów, plus dane planistyczne, budżetowe z Eureki w postaci różnych wersji także tych budżetów, także to, o czym tutaj rozmawialiśmy, potrzebnych do rozliczania pewnych projektów, stanowią podstawę dla wszelkich raportów, dla wszelkich analiz, które to z kolei możemy w różny sposób wykonywać. Czyli Excel jest fajny i on się rozwija, ale poza rozwojem Excela rozwijają się także rozwiązania B I-owe i także rozwiązania do planowania, budżetowania, czyli C P M, E P M. Natomiast Eureka jest połączeniem tego wszystkiego, czyli jest rozwiązaniem do planowania, budżetowania, ma swojego B I-a, ale jak uczelnia ma swojego, proszę bardzo, może korzystać ze swojego. Integracja danych poprzez hurtownię danych, add-in do Excela, jeżeli ktoś chce dalej pracować w interfejsie Excela, czy wprowadzając dane planistyczne, czy otrzymując analizy, raporty w ten sposób. Hurtownia daje nam integracja, więc zarządzanie danych, danymi, więc wszelkie kalkulacje, alokacje. I do tego Eureka posiada także możliwość ewidencji dodatkowych danych poprzez formularze online'owy i pewne funkcjonalności zarządzania projektami. Wszystko to oczywiście raz trzeba zbudować, a później działa samodzielnie. Korzysta z tego nie tylko zespół, który zajmuje się analizami, zajmuje się controllingiem w uczelni, ale także wszystkie osoby, które podejmują decyzje na tej podstawie oraz osoby, które biorą udział gdzieś tam w planowaniu, budżetowaniu. Takim sukcesem było wdrożenie w pewnej uczelni, gdzie wszyscy kierownicy poszczególnych jednostek, to czasem profesorowie, a korzystali z systemu, wprowadzali dane i korzystali z raportów. Wiedzą Państwo, jak to wcale nie jest oczywiste, żeby ktoś, kto jest profesorem w jakiejś dziedzinie humanistycznej, nagle wprowadzał jakieś dane i, i korzystał z tego. No i z drugiej strony to, co powiedziałem, elastyczność z naszej strony, że możemy się dostosować do Państwa potrzeb, czy jest to duże wdrożenie, czy małe, czy integrujemy się z jednym systemem, czy z kilkunastoma, czy robimy to etapami, czy robimy to od razu, czy jest to takie finansowanie, czy inne finansowanie. O tym możemy porozmawiać, a ja bardzo pięknie dziękuję Państwu za wysłuchanie.